Hej, z tej strony Nency. Jakiś czas temu firma Savio zaprezentowała kilka chłodzeń CPU w przystępnej cenie. Jest nawet jedno w czarnej kolorystyce. Sprawdzimy dziś, czy warto zrezygnować z boksowego chłodzenia Intela na rzecz wydajniejszych rozwiązań. Porównamy również temperatury i zmierzymy głośność sonometrem, co jest dla mnie priorytetową kwestią, ponieważ przyzwyczaiłam się do cichych komputerów, a głośność chłodzenia boksowego Intela nawet bez obciążenia procesora daje się we znaki. Zacznijmy od rozpakowania chłodzeń. Chłodzenia Savio zostały dostarczone w czarnych pudełkach, na których mamy wyszczególnione ich najważniejsze cechy. Chłodzenie na czas transportu zostało otoczone piankowym wypełnieniem. Wewnątrz znajdziemy woreczek strunowy z koszykami montażowymi dla Intela, puszpinami do ich zamontowania oraz jednogramową tubkę pasty termoprzewodzącej. W zestawie dołączona została również instrukcja. Chłodzenie przychodzi z zamontowanym już 120 mm wentylatorem, który może pracować w przedziale obrotów od 600 do 1500 RPM. Jest mocowany na dwie metalowe zapinki. Został wykonany ze średniej jakości plastiku. Na każdym z rogów posiada piankową podkładkę, która zapewne ma na celu minimalizować przenoszenie wibracji. Zasilamy go za pomocą 40 cm taśmowego przewodu, zakończonego czteropinową wtyczką PWM. Na wewnętrznej stronie łopatki posiadają wypustki, które wyglądają estetyczniej niż gładka struktura z drugiej strony. Szkoda, że ich tu zabrakło. Brakuje mi tu również naklejki z logiem producenta na środku wirnika. Sam radiator to standardowa konstrukcja wieżowa o wysokości 155 mm, a jego waga wynosi 389 g. Został wyposażony w dwa 6 mm ciepłowody, które mają bezpośredni styk z IHS-em procesora. Podstawa została wyposażona w dodatkowy mały radiator odprowadzający ciepło. Są do niej przytwierdzone metalowe elementy montażowe. Na topie znajdziemy wytłoczone logo Savio. Zestaw savio Frost w wersji Black nie różni się niczym, poza tym, że chłodzenie zostało pomalowane na czarny kolor. Moim zdaniem ta wersja prezentuje się o wiele bardziej estetycznie. Jestem ciekawa, czy pokrycie go powłoką lakierniczą wpłynie na temperatury. Został nam jeszcze Savio VORTEX, który jest wydajniejszy od Frosta, ponieważ jego TDP wynosi 180 W, a w przypadku Frosta jest to 125 W TDP. W zestawie są identyczne akcesoria jak w poprzednich przypadkach, ponieważ zastosowano tu ten sam system montażu. Sama wieża jest identycznych rozmiarów, różnicą jest ilość zastosowanych ciepłowodów, ponieważ w Vortexie mamy ich tu 4. Wszystkie prezentowane chłodzenia są wyposażone w ten sam model wentylatora oraz kompatybilne z podstawkami AMD, poza Threadripperem oraz współczesnymi podstawkami Intela, wykluczając platformę HEDT. Dostałam również pastę termoprzewodzącą od Savio TG3. Jest to ich najwydajniejsza pasta. Ma przewodność cieplną 13,5. Wszystkie testy wykonam właśnie na niej.
Przyszedł czas, abym pokazała Wam, w jaki sposób zamontować chłodzenia Savio na procesorze. Pokażę, jak montuję je na podstawce Intela, ponieważ w przypadku AMD montaż polega jedynie na zapięciu zapinek chłodzenia na fabryczne elementy montażowe na płycie głównej. Aby wszystkie kroki było dobrze widać, zrobię to na wymontowanej płycie z komputera. Jednak kulery są na tyle małe, że bez problemu poradzicie sobie z ich montażem, gdy płyta będzie zamontowana w obudowie. Zaczynam od zdjęcia folii z podstawy chłodzenia i wyczyszczenia jej oraz procesora alkoholem izopropylowym. Następnie przygotowuję koszyk, montując elementy puszpinów w odpowiednich miejscach. Montuję koszyk na płycie głównej i zabezpieczam go czarnymi puszpinami. Teraz nakładam pastę termoprzewodzącą. Umieszczam chłodzenie na procesorze, zapinając jedną zapinkę. Teraz trzeba użyć trochę siły, aby zapiąć drugą zapinkę na koszyku. Zostało tylko założyć wentylator na chłodzeniu i podpiąć go pod złącze na płycie głównej. Tak wygląda zamontowane chłodzenie na płycie głównej. Czarna wersja kolorystyczna dobrze wygląda z czarną płytą główną. Mamy zachowaną dobrą kompatybilność z pierwszym slotem RAM. Nie jest konieczne podnoszenie wentylatora, aby ją zamontować. Kuler nie koliduje również z pierwszym slotem PCI. Mam jednak uwagi co do sposobu montażu, ponieważ puszpiny to nie najlepsze rozwiązanie. Mogą złamać się, jeżeli będziemy wielokrotnie demontować kuler oraz trzeba użyć dużo siły, aby zapiąć zapinkę chłodzenia na koszyku, uważając przy tym, aby za bardzo nie wyginać płyty. O ile mogę zrozumieć zastosowanie tego typu montażu w tańszym Savio Frost, tak w Vortexie, który kosztuje ponad 120 zł, nie powinno mieć miejsca. Chłodzenia będę testowała na niepodkręconym procesorze i7 4790K. Porównamy wydajność oraz kulturę pracy trzech chłodzeń Savio z boksowym chłodzeniem Intela. Na czas testów głośności wszystkie wentylatory w obudowie zostały wyłączone, a zasilacz przełączony w tryb pasywny. Natomiast podczas testów temperatur wentylatory w obudowie będą działać ze stałą prędkością obrotową 700 RPM. Ponieważ obudowa, w której będę testowała chłodzenia, posiada zabudowaną konstrukcję, wszystkie testy przeprowadzę z otwartym panelem przednim.
Podsumowując wyniki testów, boksowy cooler Intela w zupełności nie poradził sobie z chłodzeniem procesora i7 4790K. Chłodzenia Savio natomiast już tak. I to przy niezłej kulturze pracy. W moim przypadku między Frostem a Vortexem nie było dużej różnicy w wydajności, biorąc pod uwagę, że to drugie jest o 50 zł droższe. Doczepię się jednak do systemu montażowego. Puszpiny to nie najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o trwałość, jeśli często demontujemy chłodzenie. Dodatkowo, aby zapiąć chłodzenie na samym koszyku, trzeba użyć sporo siły, uważając przy tym, aby zbytnio nie wyginać płyty głównej. Przy montażu chłodzenia Savio VORTEX wspomagałam się naciskając je od góry, przez co pod wpływem nacisku wygiął się górny fin chłodzenia i nie wygląda ono już tak estetycznie. O ile mogę zrozumieć ten system montażu w tańszym Froście, to w Vortexie, którego cena wynosi 120 zł, jest nie do zaakceptowania. Na rynku można dostać chłodzenie oferujące dużo lepszy i wygodniejszy system montażu w tym przedziale cenowym. Moją rekomendację otrzymuje natomiast Savio Frost w wersji Black. Posiada niezły stosunek ceny do oferowanej wydajności. Otrzymujemy zadowalającą kulturę pracy i czarny radiator wygląda naprawdę estetycznie. Nie będzie problemów z wysokimi modułami pamięci RAM oraz z osadzeniem pierwszego slotu PCI. Jest naprawdę świetnym zamiennikiem dla boksowego coolera, jeśli cenimy sobie cichą pracę naszego komputera. Jeśli ktoś nie zwraca uwagi na wygląd, może rozważyć zakup Frosta w standardowej wersji, która jest trochę tańsza. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach.